Hejo, witam z powrotem. Dzisiaj pleciemy bransoletki. I jeżeli ktoś się pyta, dlaczego bransoletki, kobieto, przecież zazwyczaj szydełkujesz, robisz na drutach, rysujesz albo marudzisz. Dzisiaj robimy to ostatnie. Jak widać, wszystkie bransoletki są na mnie za wielkie. Przynajmniej wszystkie te, które mam. Dlatego też przyszedł moment, by zrobić własne, by zamiast narzekać na sklepy, sprzedawców i produkty, narzekać na mój brak umiejętności. To wydaje się bardziej fair w zdecydowaniu do wszystkich tutaj zgromadzonych, więc dlaczegoż by nie? Jeżeli o materiały chodzi, udało mi się zdobyć, upolować tak naprawdę ostatni zestaw, taki oto koralikowy, który znajdował się w Action w moim mieście. Prawdopodobnie zaczniemy od czegoś takiego po prostu. Na nieszczęście nie ma tutaj żadnego sznurka ani żadnych zapinek. Na moje nieszczęście nie udało mi się znaleźć również zapinek. Jeżeli chodzi o zapinki, to mówię o czymś takim, więc niestety będziemy musieli bawić się w jakieś supełki. Na całe szczęście to nie jest jedyne, co upolowałam. Upolowałam również taką żyłkę, sznurek elastyczny. To jest podobno bardzo cieniutki, więc obstawiam, że będziemy to musieli złożyć na pół. Mam również takie większe koraliki, ale dlaczego wzięłam wersję drewnianą, a nie kupiłam jakiejś zestawy z kolorowymi koralikami? Odpowiedź brzmi, nie podobały mi się kolory w sklepach. Bardzo mi przykro. Więc obstawiam, że te koraliki będziemy malować. I ostatnia rzecz to takie oto koraliki z literkami. Jakie wyrazy będziemy z tego układać? Nie mam pojęcia, ale możemy spróbować. <laughs> Okej, ja wiem, że robienie tego na łóżku to bardzo zły pomysł, więc zacznijmy może od otworzenia tego. Nożyczki. I jakby zauważyłam, że w tym zestawie nie ma zbyt ładnych kolorków, ale okej, trudno. To ostatni zestaw z takimi koralikami, który ma dużo kolorów. Był jeszcze jeden rodzaj, ale on miał tylko chyba 14 przegródek, a ten ma 48, więc okej, niby spoko, ale zauważyłam, że większość, że jest takich parę kolorów, które jest bardzo podobne, na przykład te dwa tutaj. Odbija się, więc może to <laughs> wyjmę po prostu. Okej, nie chcę nic mówić, ale ten, ten i ten kolor są tak podobne. Tak samo te trzy kolory również niesamowicie podobne. Może różnią się tak minimalnie, ale dobra. Mówiłam, że będzie to filmik z narzekaniem. Przepraszam was za to bardzo. Ale zacznijmy od zrobienia jakiejś prostej bransoletki. Jeden kolor wystarczy. Nie mogę otworzyć. Dobra, zaczynam się obawiać, że mi to wszystko się rozsypie, jednak lećmy do biurka. O nie! <laughs> Próbowałam to zamknąć, a skoczyło mi W sensie, wiecie, ten zatrzask, który jest w tym miejscu, że tak to ujmę, nie przetrwał. Czego ja się spodziewałam, ale nic nie szkodzi, to da się uratować. Okej, używając dość sporo siły i determinacji udało mi się otworzyć ten jeden pojemniczek. Po głębszej inspekcji stwierdzam, że są to dość nieregularne kształty, w sensie te kuleczki nie są jakiegoś jednego kształtu, nie wiem, może to kwestia tego jednego koloru czy coś. Tak czy inaczej możemy chyba otworzyć też nasz sznurek. Nie wiem, dlaczego tutaj jest napisane sznurek ozdobny, a tutaj jest sznurek elastyczny, ale chyba nie będzie nam to przeszkadzać za bardzo. Okej, jest przezroczysty i tutaj jest chyba koniec, ale z drugiej strony tutaj te... Czemu tu są trzy końce? Zastanawiam mnie tylko, jak bardzo elastyczne to jest i który koniec jest tym prawdziwym. Co tutaj się dzieje? Okej, używając mojej determinacji chyba znowu udało się znaleźć sposób, żeby to działało. Myślę, że metr mi powinien wystarczyć, ponieważ i tak chcę to zgiąć na pół, więc wezmę moją miarkę i odmierzmy po prostu metr. Tyle powinno wystarczyć, mam nadzieję. Więc teraz zginamy to na pół. Czy oglądałam tutorial na temat robienia bransoletek? Tak! Czy cokolwiek z nich zapamiętałam? To, że mam złą igłę, ponieważ pani, która była na tym filmie, używała igły, która nie jest waszą typową igłą, nie jest czymś takim, tylko używała jakby drucika zgiętego na pół. Okej, nie wiem, czy tutaj cokolwiek widać. Rozsypały mi się tutaj moje koraliki. Dwa, chciałam zrobić moją igłę z kawałka zgiętego druta, ale niestety koralik nie chce przejść nawet po użyciu kombinerek, więc obawiam się, że ten pomysł musimy z niego po prostu zrezygnować i zrobić to niezgiętą żyłką. W sumie to nie wiem, czy można to coś nazwać żyłką, ale dobra, muszę pozbierać te koraliki, bo jak widać nieco się przechyliły i tutaj widać, że są one rozsypane. Dlaczego? Bo one są tak tycie, jeju. Czemu ja to kupiłam? A to wszystko dlatego, że ta bransoletka mi zawadziła, po prostu zwisała i... Okej, miejmy nadzieję, że przez taką igłę przejdą te koraliki. Zaczynam powoli tracić nadzieję, że cokolwiek z tego wszystkiego się uda, ale proszę przejdź przez to oczko. Nie przejdzie. <laughs> Chce człowiek dobrze. Czy ja naprawdę będę musiała to przewlekać przez wiotki sznurek? W ten sposób? Czy to jest tego warte? Nie widać, jakby cokolwiek tutaj się stało, a mam dopiero jeden koralik nawleczony, więc... Nie no, musi być lepszy sposób. Najwyżej użyję wszystkich moich igieł, które mam, ale znajdę taką, która działa. O, działa!
Ha, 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 ha. Ojej, ten jest taki malusi. One się tak różnią rozmiarami, zobaczcie. To jest po prostu niesamowite, jak różne one są. Nie, ten też nie przejdzie. Czy to jest poważne? To takie relaksujące zajęcie miało być. A tutaj się okazuje, że jednak nie. Ten też nie chce przejść. O co chodzi? Dostanę załamania nerwowego zaraz. Czy ja muszę sprawdzać kolejną igłę? Obawiam się, że tak. To nawet nie ta część jest problemem. Problemem jest ta część z oczkiem. Ta będzie lepsza? Koniec z drugiej strony teraz nie wiem, czy żyłka przez to przejdzie. I żyłka aktywnie odrzuca oczko. Okej, może ta igła zadziała? Szczerze? Myślałam, że trudna część zacznie się dopiero w momencie zaplatania tej bransoletki, a jak się okazuje, jest to wystarczająco trudne, po prostu nawlekając koraliki. Nie rozumiem tego <laughs> wszystkiego. Tak się chcemy bawić? Proszę bardzo, ale jako uparty człowiek będę kontynuować. Po prostu będzie to mniej wygodne, prawda? Dało się z 5. Lecimy dalej. Naprawdę chciałabym powiedzieć, że idzie mi lepiej, ale nie. To jest doprawdy przeprawa. Jakby serio myślałam, że to będzie najprostszy krok, a okazuje się, że nie. W sensie obstawiam, że jest to przez to, jak drobne są te koraliki i jak wielu ich potrzeba, ponieważ one w pewnych momentach nie chcą przejść przez tą igłę i tutaj są takie strasznie drobniutkie i one doprawdy nie chcą przejść przez tą igłę. Co więcej, chciałam na siłę tak jakby przeciągnąć ten koralik przez oczko tej igły i niestety, jak widać, rozpadł się na pół, więc kiedy czuję, że koraliki nie chcą przechodzić, to zdejmuję je i nie walczę z nimi, ponieważ moja ostatnia walka z koralikami zakończyła się plasterkiem. Wrócę chyba z gotową długością koralików. Okej, mamy mały sukces, ponieważ udało mi się nawlec wszystkie koraliki. W każdym razie mam taką nadzieję, ponieważ kiedy robię coś w ten deseń, że <laughs> wiecie, zakładam, to się spotykają i te końce i mam wystarczająco luzu, żeby wszystko tutaj zrobić, więc obstawiam, że nie muszę nakładać więcej koralików. Niestety przez to, że nie zrobiłam tego podwójnie, mam teraz tyle zapasowej żyłki, ale nie szkodzi, nie szkodzi, przynajmniej nie będę musiała po raz drugi zaplatać igły. Teraz możemy to zawiązać. Jak? Jeszcze nie wiem, ale spokojnie, ponieważ mam tutorial i ten tutorial podlinkuję w opisie. Póki co możecie popatrzeć na jak męczę się z tym, ponieważ niestety nie wiem, co robię. <laughs> Uwielbiam to, że nigdy nie wiem, co robię, a zawsze wychodzi coś, więc tym razem też mam nadzieję, więc tak.
Wydaje mi się, że powinno to wyglądać w ten sposób, kiedy się... O, jednak nie. Jednak nie, jednak coś zepsułam. Może jeżeli wrzucę trochę kleju i dopiero będę to nosić, będzie ok. <laughs> Ale to jest takie śliczne, ojoj. Wiecie co, zobaczmy czy to w ogóle działa na mojej ręce. Postaram się to zrolować na mój nadgarstek. Miejsce, gdzie jest ten supeł, jest wciąż widoczne, ale to dlatego, że nie odcięłam jeszcze tych końców. To dlatego, a tymczasem sama bransoletka wydaje mi się, że jest nawet nieco za luźna, tak mi się wydaje. Więc dobra, poszukam jakiegoś kleju. Niestety nie mam żadnego kleju do biżuterii. I zapewne jedyny klej, jaki tak naprawdę mam, to klej uniwersalny w płynie albo klej taki w sztyfcie. Użyję je po prostu tego uniwersalnego w płynie, dam na to kapkę i dam temu wyschnąć i dopiero potem będę ukrywać końce, przynajmniej tak mi się wydaje. Szczerze mówiąc, nie wiem, w jaki sposób powinnam zacisnąć do końca. Najwyżej to będzie pierwsza bransoletka, ale zrobimy jeszcze kilka. Okej, mam tutaj klej jakiegoś rodzaju i chyba rozłożę go po prostu tym kawałkiem drewna. Może nie aż tyle, ale wiecie, o co mi chodzi, prawda? Chcę, żeby ten supeł się nie rozwalił, więc będziemy mieć tylko nadzieję, że to zadziała. Ojoj, to nie wygląda zbyt obiecująco, ale zostawię to do wyschnięcia. Tymczasem teraz spróbujmy może metody z sznurkiem złożonym na pół. Może się uda, może się nawet uda pod takim względem, że nie rozpadnie się to, tym względem, że nie zabraknie mi żyłki, więc spróbujmy zrobić jakiś ładny design tym razem. I myślę, że będę przeplatać tą różową z tą fioletową. Raz jedno, raz drugie i będzie to ładnie wyglądać, więc lecimy z tym. Juhu! Okej, niestety część z tych koralików, które włożyłam do tego pudełka, się nie nadają, ponieważ nie przechodzą przez moją igłę. Nie pamiętam, której używałam, chyba tej po prawo, bo przez to <laughs> nie chce mi przejść żyłka, ale okej, dobra. To już prawie wyschło, przynajmniej z tego co widzę wyschło prawie, więc mam nadzieję, że się już nie rozplączę. W międzyczasie nawlokłam jeszcze dwie bransoletki. Jedna jest taka różowo prześwitująco i fioletowa, natomiast druga, a w zasadzie Trzecia ma takie kolory i z tego co pamiętam jakiś wąż ma takie umaszczenie. W sensie nie wiem, czy do węża się mówi umaszczenie, ale ma takie kolorki, więc mamy wężową bransoletkę i będę musiała je zapleść. A tymczasem zastanawiam się, czy zrobić więcej tych bransoletek, ponieważ podobają mi się. W sensie nie wiem, czy będę je nosić. I najgorsze jest to, że nie wiem, jakie będę nosić. Więc po prostu je zakończę na razie i wrócę jutro. <laughs> Czas na dzień drugi. Zaczęłam oczywiście od nawleczenia igły i teraz zaczyna się maraton nawijania koralików, nawlekania koralików w zasadzie. Kiedy je nawlekam, to czasami robię to po kilka. Muszę tylko uważać, bo nie wszystkie koraliki pasują i muszę je czasami zdejmować z mojej igły tylko po to, żeby ich nie zepsuć. Na przykład tutaj widzicie raz, że nawlekam te koraliki, a dwa, że niektóre po prostu nie pasują i igła jest dla nich za szeroka, więc hej, niestety takie są już realia. Ale im więcej macie praktyki, tym łatwiej idzie. Kiedy myślę, że bransoletka ma już odpowiedni rozmiar, to owijam ją wokół nadgarstka, żeby sprawdzić, czy faktycznie tak jest. I jeżeli tak, to mogę chować wszystkie moje przybory. Odciąć nitkę i sprawdzić, czy się ładnie to wszystko rozciąga, a następnie zawiązać ten supeł i to tyle tak naprawdę. Potem muszę tylko mieć pewność, że ten supeł jest dobrze zawiązany. Cała filozofia. Okej, jest dzień drugi. Zrobiłam dzisiaj dwie dodatkowe bransoletki i jest to ta niebieska i zielono-fioletowa, więc wyglądają w ten sposób. Moim zdaniem fajnie się dobrały kolory w tej niebieskiej, tej zielono-fioletowej nieco mniej, wygląda bardziej tak dziecinnie, bym powiedziała, ale mam sporo rzeczy w tych kolorach, więc tak czy inaczej będzie pasować do prawie wszystkiego. I założyłam sobie te trzy bransoletki wczorajsze. Niestety ta jest nieco za wąska, bym powiedziała, ale trudno, może ktoś inny będzie miał z niej pożytek. Tak czy inaczej chyba przyszedł czas na próbę ukrycia końców, ponieważ jak widzicie, są tutaj wciąż te wszystkie frędzle, więc wezmę moje nożyczki i naciągnę to nieco, żeby widzieć, co tutaj się dzieje. I utnę z małym zapasem, tak żeby, wiecie, supeł się nie rozplątał, w sensie podobno jest to bardzo dobry supeł i no być okej, a mimo wszystko. Teraz trzeba to jakoś wepchnąć pod któryś koralik. Niestety te koraliki mają bardzo cienkie te dziury na włóczkę. <laughs> Włóczkę.
Chodzi mi o żyłkę, więc będę chyba musiała pogodzić się z faktem, że w tych mniejszych bransoletkach będzie to tak wyglądało. Nie wiem, czy tutaj widać, ale jest taki maleńki koniec. I zrobię to do moich pozostałych trzech bransoletek, które zrobiłam wczoraj. Jeżeli chodzi o te wczorajsze, to nie wiem, czy powinnam coś takiego z nimi robić, ponieważ jeszcze nie nałożyłam tam kleju. Niestety, klej zasechł na korku, więc nie mogę go odkręcić. W sensie mogę użyć nieco więcej siły, ale przez to, że mam skasowany, mam plaster po prostu, jest to niezbyt wygodne. Więc myślę, że na razie... Dobra, ryzyk fizyk bez kleju lecimy. <laughs> Najwyżej będę tego żałować i stracę te pół godziny czy coś robiąc te bransoletki. Ale spróbujmy, bo chyba bez kleju łatwiej będzie schować mi ten supeł. Nie. Wcale nie jest łatwiej. Przykro mi. Są tego wszystkiego plusy i minusy. Oj, oj, tutaj mogłam za mocno przyciąć. Dobra, póki co się nie rozwala. Dopóki się nie rozwali, będzie dobrze. Więc zobaczmy, jak te wszystkie bransoletki wyglądają na ręce. I staram się je rolować, a nie je rozciągać. Przynajmniej tak słyszałam. To jest dobry rozmiar nawet. Przynajmniej, no, słyszałam w ten sposób, że powinno się robić, żeby nie rozciągać tych bransoletek jakoś niesamowicie, tylko właśnie je rolować. Muszę przyznać, że te koraliki są dość interesujące, ponieważ mają różne jakby tekstury. Nie wiem, czy tekstury to tutaj dobre słowo, ale część z nich jest przezroczysta, część z nich jest matowa, część z nich jest błyszcząca, więc myślę, że można tutaj znaleźć wiele rzeczy, które Wam by się spodobały. Są dość różnorodne, więc muszę to przyznać, pomimo tego, że część kolorów jest <laughs> niesamowicie podobna. Ale dobra, w ten sposób wyglądają wszystkie bransoletki, które do tej pory zrobiłam. Te trzy mi się najbardziej podobają, jeżeli chodzi o to, jak pasują na ręce. Są w miarę luźno, natomiast ta jest, powiedzmy, na styk, ale bardzo mi się podoba, jak <laughs> wygląda. Natomiast ta mieści się tylko w tej najwęższej części jakby mojego nadgarstka. Dopiero tutaj są kostki, więc było to dość interesujące doświadczenie. Wiem, że mówiłam, że mam jeszcze tamte koraliki, ale biorąc pod uwagę, jak długo zeszło mi się na tym filmie, cóż, napiszcie, jakie słowa powinnam ułożyć, korzystając z takich literkowych koralików. Tymczasem ja będę się troszeczkę śmiać z tych bransoletek, więc tak, mam nadzieję, że Wam się podobają. Czy Wy kiedyś próbowaliście robić bransoletki? Bo szczerze Wam powiem, ja ich nie robiłam, bo jestem kompletnie nieprzyzwyczajona do noszenia bransoletek i są one dość, nie wiem, one nie łaskoczą, to jest jakieś inne, dziwniejsze uczucie, więc zobaczymy, czy się do tego przekonam. Więc tak, to by było na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie komentarz, łapkę w górę i zasubskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmików. Wiem, że ten był dość inny, ale hej, Wciąż jest to kanał kreatywny i nic się nie zmienia. Mówiłam, że będę narzekać, ale po skończeniu tego nie narzekam. Wystarczy się tylko nauczyć i praktyka czyni mistrza. Tak czy inaczej, do zobaczenia i pa pa!